Mention the name Jehovah's Witnesses, and you get varied responses.
Nazwa Świadkowie Jehowy wywołuje różne reakcje.
Usually a picture springs to mind of two people knocking on your door at inconvenient times, warning you that the end of the world is near.
Zazwyczaj kojarzymy ją z dwiema osobami pukającymi do drzwi w nieodpowiednim momencie i przestrzegającymi, że zbliża się koniec świata.
Or perhaps you remember a story in a newspaper or on TV of Jehovah's Witnesses refusing blood transfusions.
A może pamiętacie doniesienia przedstawiane w gazetach i telewizji o Świadkach Jehowy, którzy nie zgodzili się na transfuzję krwi.
Who are these and where do they come from?
Kim są ci ludzie i skąd się wzięli?
The Watchtower Bible and Tract Society of Brooklyn, New York, controls the activities and beliefs of Jehovah's Witnesses.
Strażnica, Towarzystwo Biblijne i Traktatowe na Brooklynie w Nowym Jorku kontroluje działalność i wierzenia wszystkich Świadków Jehowy.
They have recently published an overview of their history called Jehovah's Witnesses, Proclaimers of God's Kingdom.
Niedawno Strażnica opublikowała opis swoich dziejów zatytułowany Świadkowie Jehowy, Głosiciele Królestwa Bożego.
In their foreword, they state that, quote, no one knows their modern-day history better than they themselves do, unquote.
W przedmowie pada stwierdzenie, że nikt lepiej nie zna ich współczesnej historii niż oni sami.
They go on to claim that they will present a candid history.
Dalej autorzy zapewniają, że przedstawiają wyłącznie prawdę.
Duane Magnani, director of Witness Incorporated and a recognized expert on the Jehovah's Witnesses, has this comment.
Duane Magnani, dyrektor Witness Incorporation oraz uznany ekspert w dziedzinie historii Świadków Jehowy, skomentował to następująco.
We would hope, in view of the statements made by the Watchtower Society in the introduction of this book, that they would present a truthful history of their organization.
Mieliśmy nadzieję w świetle oświadczeń członków Towarzystwa Strażnica zamieszczonych we wstępie do tej książki, że przedstawią oni zgodną z prawdą historię swojej organizacji.
On page 178, they state that honesty is required in everything they do.
Na stronie 178 piszą: uczciwość jest podstawą naszej działalności.
They back this up with a scripture from Psalms 31:5, pointing out that Jehovah himself is the God of truth.
Na poparcie przytaczają cytat z Pisma Świętego, Księga Psalmów, że sam Jehowa jest Bogiem prawdy.
They have promised honesty in this book, but did they deliver on that promise?
Obiecali uczciwość w tej księdze, ale czy dotrzymali obietnicy? Zatajanie prawdy.
David Riccoboni remembers his longtime service at the Society's headquarters printing the Watchtower magazine.
David Riccaboni pamięta długie lata pracy w siedzibie towarzystwa przy drukowaniu magazynu Strażnica.
He is seen in the 1953 film, The New World Society in Action.
Widać go w filmie z roku 1953 zatytułowanym Działalność Towarzystwa Nowego Świata.
One thing that impressed me as a Jehovah's Witness was our willingness to admit our mistakes.
Jedną z rzeczy, która mi imponowała jako świadkowi Jehowy, była nasza gotowość do przyznawania się do błędów.
I thought that was great at the time. I knew the society had been wrong in the past when they set dates for the end of the world, and I saw some of the major changes in their doctrine.
Uważałem to wówczas za wspaniałe. Wiedziałem, że towarzystwo myliło się w przeszłości, na przykład ustalając daty końca świata.
And I felt, sometimes I felt upset, but I was taught from the time I was a little child that this is the way Jehovah revealed new light to the organization.
Widziałem znaczące zmiany w ich doktrynie i czasami się niepokoiłem, ale od dzieciństwa byłem uczony, że w taki sposób świadkowie Jehowy szukają nowego światła w swojej organizacji.
Jehovah's Witnesses have often been described as a cult.
Świadków Jehowy często określa się mianem sekty.
So often, in fact, that they deny being a cult in their official publication, The Watchtower.
Dzieje się to tak często, że byli zmuszeni oficjalnie temu zaprzeczyć w publikacji pod tytułem Strażnica.
In your expert opinion, Mr.
Zdaniem pana jako specjalisty, czy to rzeczywiście jest sekta?
Magnani, are they in fact a cult?
Yes, Jehovah's Witnesses definitely fit the description of a cult, despite their denials.
Tak. Świadkowie Jehowy zdecydowanie odpowiadają definicji sekty, mimo wszelkich zaprzeczeń.
A cult always has a strong central figure demanding absolute authority.
Sektą zawsze dowodzi silna, centralna osobowość posiadająca władzę absolutną.
They even admit in the Proclaimer's book that a cult developed around Charles Taze Russell, their founder.
W swojej publikacji Strażnica przyznaje, że sekta rozwinęła się wokół Charlesa Taze Russella, ich założyciela. Charles Taze Russell.
Charles Taze Russell was born in Allegheny, Pennsylvania in 1852.
Urodził się w Allegheny w Pensylwanii w roku 1852.
From age 11, he worked in the family clothing store and became a successful businessman.
W wieku 11 lat zaczął pracować w rodzinnym sklepie z odzieżą i odnosił znaczne sukcesy w handlu.
At age 17, he came under the influence of the early Second Adventists, who were setting dates for the end.
Gdy miał 17 lat, dostał się pod wpływ ruchu drugiego Adwentu, którego członkowie zajmowali się ustalaniem dat końca świata.
He soon broke ties with the Adventists and launched out on his own, publishing the magazine now known as The Watchtower.
Wkrótce zerwał kontakty z adwentystami i zaczął sobie radzić samodzielnie, wydając publikację znaną teraz jako Strażnica. Liczba jego zwolenników wzrastała, ale na froncie domowym pojawiły się kłopoty.
His following grew, but trouble was brewing on the home front.
In 1906, after a number of marital battles, Russell was divorced from his wife Maria.
W roku 1906 po wielu małżeńskich kłótniach Russell rozwiódł się ze swoją żoną Marią.
Instead of sharing his personal assets with her, he transferred them to the Watchtower Bible and Tract Society, which he totally controlled.
Zamiast dzielić się z nią majątkiem, przekazał go Towarzystwu Biblijnemu i traktatowemu Strażnica, które w całości kontrolował.
The Proclaimer's book mentions this transfer in a tiny footnote, but we don't read the obvious there.
Księga Głosiciele Królestwa wspomina o tym transferze w króciutkim przypisie, z którego nie wynika rzecz najoczywistsza.
Pastor Russell had cheated his wife.
Pastor Russell oszukał swoją żonę.
The Proclaimer's book makes the repeated point that Pastor Russell was not found guilty of adultery.
Autorzy Głosicieli Królestwa kilkakrotnie podkreślili, że pastor Russell nie został uznany winnym cudzołóstwa.
This was true only because his wife did not bring charges of adultery against him.
Było to prawdą tylko dlatego, że żona nie wniosła tego zarzutu. Zamiast tego oskarżyła go o niemoralne traktowanie młodej dziewczyny, która mieszkała u nich w domu.
Instead, she accused him of immorality with a young girl who was residing in their home.
It was late in the evening, about 11 o'clock.
Był późny wieczór, około godziny 11.
He put his arms around her and kissed her.
Objął ją i pocałował. Stało się to w przedpokoju, zanim weszli do holu.
This was in the vestibule before they entered the hall, and he called her his little wife.
Nazwał ją swoją małą żoną, a ona odpowiedziała: nie jestem twoją żoną.
But she said, "I am not your wife."
On powiedział: będę cię nazywał córką, bo córka ma prawie wszystkie przywileje żony.
And he said, "I will call you daughter, and a daughter has nearly all the privileges of a wife."
And what other terms were used?
Używał też innych określeń.
Then he said, "I am like a jellyfish.
Potem powiedział: jestem jak meduza, pływam to tu, to tam.
I float around here and there. I touch this one and that one, and if she responds, I take her to me.
Dotykam raz jednej, raz drugiej. Jeśli reaguje, to biorę ją do siebie, jeżeli nie, płynę do innych.
And if not, I float on to others." And she wrote that out so that I could remember it for sure when I would speak to him about it.
Zapisała to dla mnie, żebym dokładnie wszystko zapamiętała, kiedy będę z nim rozmawiała.
And he confessed that he had said those things.
Przyznał, że to jego słowa.
Why would the Proclaimer's book say that Maria Russell was seeking prominence for herself when in reality, the court stated, he says himself that she is a woman of perfect moral character, and his own testimony is a strong confirmation of her allegations.
Dlaczego w Głosicielach Królestwa Bożego pada stwierdzenie, że Maria Russell szukała chwały dla siebie, podczas gdy sąd orzekł: powód przyznaje, że jest ona wzorem doskonałej moralności, a jego zeznania potwierdzają wszystkie zarzuty.
The judgment described his behavior as cruel and barbarous treatment, adding, his course of conduct toward his wife evidenced such insistent egotism and self-praise that would necessarily render the life of any sensitive Christian woman a burden and make her condition intolerable.
Sędzia opisał jego zachowanie jako postępowanie okrutne i barbarzyńskie, dodając, że w stosunku do żony Russell cechował się bezwzględnym egotyzmem i samolubstwem, które przytłoczyłyby każdą chrześcijankę i uczyniłyby jej życie nieznośnym.
I was surprised to find out many strange things about Pastor Russell when I did independent research on him.
Byłam zaskoczona, dowiadując się o różnych dziwnych rzeczach na temat pastora Russella, kiedy prowadziłam na jego temat niezależne badania.
Here, in the Finished Mystery book, he taught that the churches of Christendom were started by bald-headed men with smoke on their brains.
W książce pod tytułem Dokonana tajemnica nauczał, że kościoły chrześcijańskie zostały założone przez łysych ludzi o mózgach wypełnionych dymem.
He thought that if a dog's head were shaped like a man, the dog could think like a man.
Nauczał, że gdyby pies miał ludzką głowę, myślałby jak człowiek. Dawał porady zdrowotne będące zwykłą szarlatanerią.
He gave health advice that was pure Quackery. For example, he taught that appendicitis was caused by biting worms in the colon.
Na przykład twierdził, że zapalenie wyrostka wywołane jest przez ugryzienie robaków w okrężnicy.
He sold so-called miracle wheat at greatly inflated prices to his gullible followers.
Swoim łatwowiernym zwolennikom sprzedawał tak zwaną cudowną pszenicę po znacznie zawyżonych cenach.
None of these things are brought out in the Proclaimers book.
O żadnej z tych spraw nie ma wzmianki w Głosicielach Królestwa Bożego.
They didn't do an honest job of reporting on their founder at all.
Sposób, w jaki przedstawili swojego założyciela, bynajmniej nie jest uczciwy.
We are prepared to document that Charles Russell believed he was the sole channel of communication between God and men.
Jesteśmy gotowi udokumentować, że Charles Russell uważał, iż był jedynym łącznikiem między Bogiem i ludźmi.
He even referred to himself as God's mouthpiece.
Nawet określał się mianem Bożego Rzecznika. Uznaje się go za autora dokonanej tajemnicy, która została ukończona po jego śmierci.
He's credited with writing the finished mystery book, which was completed after his death. It states that Russell was still in charge from heaven.
Podobno Russell nadzorował ją nadal z nieba. Tłumaczenie Nowego Świata?
The Bible, produced by the Jehovah's Witnesses, called the New World Translation, has caused quite a stir.
Biblia przedstawiana przez Świadków Jehowy, nazywana Biblią w przekładzie Nowego Świata, wywołała spore zamieszanie.
Their Proclaimer's Book claims that it is a literal translation that faithfully presents what is in the original writings, and that the entire translation committee were Spirit-anointed Christians.
W Głosicielach Królestwa Bożego napisano, że jest to dosłowne tłumaczenie, wiernie oddające to, co się znajduje w oryginalnych pismach oraz że cały komitet translatorski składał się z natchnionych duchem chrześcijan.
They won't reveal their name.
Nie chcą ujawnić ich nazwisk.
My late husband, Bill Cetnar, was at the Watchtower headquarters during the work on the New World Translation.
Mój świętej pamięci mąż Bill Cetnar pracował w centrali strażnicy nad przekładem Nowego Świata.
Former President Fred Franz was mainly responsible for the translation work.
Poprzedni prezydent Fred Franz był odpowiedzialny za prace translatorskie.
He was neither a Hebrew nor a Greek scholar and only had 2 years of college.
Nie był specjalistą ani od greki, ani od hebrajskiego. Miał ukończone tylko 2 lata koledżu.
There were no scholars.
Nie było tam żadnych naukowców. Wiem o tym, ponieważ znałam ich wszystkich osobiście.
I know because I knew them all personally. The so-called translation was written to reflect their own peculiar doctrines.
Tak zwany przekład został napisany, żeby odzwierciedlać ich własne osobliwe doktryny.
And the Proclaimer's Book is not telling the truth when it says that this is a fresh translation from the original Greek.
A książka Głosiciele Królestwa Bożego nie mówi prawdy, twierdząc, że jest to oryginalne tłumaczenie prosto z greki.
The only original Greek I knew was George Gangas of the Secretive Translation Committee, and he was no scholar, that's for sure, because he himself told me that before he came to Bethel, he was a short order cook in Columbus, Ohio.
Jedynym człowiekiem, który znał grekę, był George Ganges, pracujący w komitecie translatorskim, a on z pewnością nie był uczonym, ponieważ sam mi powiedział, że zanim przyjechał do Buffalo, był kucharzem od szybkich zamówień w Columbus, Ohio. George Ganges, kucharz od szybkich zamówień.
Dr. Bruce Metzger is recognized as one of the world's leading Bible translators.
Dr Bruce Metzger jest uznawany za jednego z najlepszych światowych tłumaczy Biblii.
Dr. Metzger, is the New World Translation reliable for Bible study?
Panie doktorze, czy Biblia w przekładzie Nowego Świata jest wiarygodna?
The ordinary reader is totally misled by the show of supposed scholarship that these people introduce into their translation.
Zwykły czytelnik zostaje wprowadzony w błąd przez pozory naukowości, którymi ci ludzie ozdobili swoje tłumaczenie.
It's a sham kind of scholarship.
Ale to jest zwykła poza.
This could be called not a separate version of the Bible.
Można by to nazwać nie wersją Biblii, lecz jej perwersją.
In this respect, it's a perversion of the Bible. They introduced the word Jehovah 237 times into the text of the New Testament, and it does not occur once in any known Greek manuscript.
Wymienili słowo Jehowa 277 razy w tekście Nowego Testamentu, podczas gdy nie występuje ono ani razu w żadnym znanym greckim manuskrypcie.
That, I don't think, is responsible scholarship.
Nie sądzę, by była to odpowiedzialna naukowa postawa.
Still more key, having to do with the person of our Savior Jesus Christ.
Kolejna kwestia dotyczy osoby naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
They try every time that they can manage it to denigrate the status of Christ from the eternal Son of God to a created being.
Próbują za każdym razem, gdy jest to możliwe, umniejszyć status Jezusa z wiecznego Syna Bożego do istoty stworzonej.
They even distort the first verse of the Gospel of John.
Nawet przekręcają pierwszy wers Ewangelii Świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Słowo było Bogiem.
In the beginning was the Word, the Word was with God, the Word was a God. And the spell there, word God there, the little g.
Piszą to z małej litery. To potworne.
That's terrible.
Dr. Metzger, what do you think about the Watchtower
Panie doktorze, co pan sądzi o poprzednim